Mr. Adamo 15. Let's playowy głos w internecie. Zapraszamy.
Siemanko ludziska, z tej strony Mr. Adamo15 i oczywiście jest z nami, jak zawsze,
Miki. Miki, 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 Miki. O, a, kwa, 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 kwa.
Mikusiowy Miki. I o, przepraszam Miki, jeszcze zapomnieliśmy o naszych koleżankach.
A.
Kurka. O, i jeden kolega, który wyszedł tam, gdzie nie potrzeba.
U. U. O, kwa, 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 kwa.
Dobra, Miki się wczuł w rolę. Więc teraz Miki, pooprowadzamy wszystkich po naszej gospodarce.
Hop. Tak.
Na początek Amazon. Piękny gruber.
Amazon. Aha. Hop.
Dalej Miki. Pług.
Dalej mamy pług Pontigera bodajże. Czteroskibowy obracalny.
Obrotówka tu, kolejny Amazon, tym razem siewnik.
A z tyłu mamy siewnik, sadzarkę właściwie to jest do...
Sadzarka Grima do kartofelków.
Ładnie.
Poentiger, sieczkarnia dwurzędowa.
Dalej mamy Grimmer, bodajże kombajn do buraku, do ziemniaków, przepraszam.
Do ziemniaków tu będzie, to jest ogławiarka.
Ogławiarka.
Tak, jak to się pięknie mówi.
Tu mamy zgrabiarkę Pontigera. Jedno.
Dalej mamy przetrząsacz. I tutaj jest kosiarka Poentigera, taka ładna żółta, żółto-czerwona.
I co jeszcze mamy?
Idziemy dalej.
Siema!
A kto ty jesteś?
Ja.
Kto ty jesteś?
Pola.
Boluś mały.
<laughs> Jaki znak twój?
Tutaj mamy taki...
Trzy browary.
Jaki znak twój ten?
Witam wszystkich.
O.
Gdzie ty mieszkasz pod ławeczką, czym się bronisz buteleczką?
Tak, z wodopoju wróciłem.
Dobra, to o, wy tu o buteleczce, ja chciałem powiedzieć, że tu mamy wóz asenscenizacyjny, czy jak to się tak zwał?
Dobrze. Tutaj mamy przyczepę Krona i rozrzutnik po prawo.
Ty już jesteś tu, a ja jestem przy wozie asenizacyjnym.
A, sorry. Bergamina mamy. Bergamin.
Co to? O, ty jeszcze tutaj przy pięknej...
Dobra.
A, to nie przyczepa, tylko rozrzutnik, aha.
Ja pierdzie. Tu mamy silos piękny.
O, tu jest piękny silos. A, to jest, ja kocham te silosy, naprawdę.
A jak ja kocham, tak się wchodzi na te silosy.
Wchodzi.
Prawda? Można tak wejść?
No, tylko cały czas spacja naciskasz.
Ach, ty byku. Dobra, jesteś. A teraz skaczemy. Hops.
Ty.
Więc tak, ogólnie dzisiaj w planie to mamy kompanię buraczaną, jak się nie mylę.
Kumpania?
Kompanii.
<laughs> Kumpania baczność?
Tak, tu już kombajn czeka. Oj, nie ten, sorry.
Dobra, to Miki, ty skakuj do swojego.
Tak, ja sobie będę wykopywał braki, Adam będzie mi je ogławiał.
A ty, Bolek se koś ten rzepak swój, jak zwykle.
Dobra, ej, mam pytanie. Wiecie, jak tu, od jakiej pory roku się tu zaczyna wszystko?
Chyba od wiosny. <laughs>
Ej, jak to, czekaj, lato, jesień, no i zima, Adam zawsze babkę.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś? Skąd to masz?
Ja się do was nie odzywam, bocze.
Ja dam to na podsumowanie roku. Wiosna, lato, jesień, zima, Adam zawsze... O! Ej, ja mam ryb na koniec roku. Adaś, nie obrazisz się.
Piękny rym masz. Piękny rym masz.
<laughs>
Wręcz bajeczny.
Jak to czekaj, jesień, zima, no i wiosna. Nie.
Zawsze jest zazdrosna. <laughs>
Jesień, lato, no i zima, Adam zawsze na jednej gumie śmiga.
Co?
Ja zawsze na jednej gumie, pamiętajcie. Nie, dobra, sorry, na czterech gumach. Ja na czterech gumach.
Ej, Bolek. Bolek.
Co tam? Tu jest let's play, a nie jakieś obgadywanie mnie. Bolek, ty sieczesz ten rzepak swój, czy nie?
Matka po niego przyszła.
Znowu. Nic nowego w tym naszym LS-ie, jak nie ma Bolka, to Miki się tu bawi. Zaraz trafimy na Mikiego? We are the champions.
Tak, już tutaj sobie trawkę potniemy. Tę trawkę.
Trawkę, on będzie trawkę sobie już palił.
Ale się przesłowiłem. Nie, ja tutaj buraki kopię. Ogólnie to kopaczka Grimer, bodajże czterorzędowa.
A ja to sobie ładnie koszę.
Fajna animacja jest spadania buraków i kopania, tak fajnie.
Ogławianie. Ogławianie jest ogólnie mówiąc boskie.
Znaczy szczerze, przy ogławianiu przydałoby się animacji trochę.
No dobra, no ale ja tutaj fajnego sama wam pokażę teraz w środku, jak wygląda.
Tak, sam jest bardzo fajny.
Mi się wręcz podoba.
Mi też.
Może tak trochę teraz w środek wjadę.
Ale troszeczkę te buraki są mało widoczne, szczerze wam powiedziawszy.
Szczerze wam powiedziawszy.
Tak.
Dobrze.
<laughs>
Też jestem z tego dumny.
Mój tato ogląda, jaka to melodia.
Jaka to melodia? A nie jeść faktor? A ty, że co? <laughs>
<laughs>
Przerzuciłem się na kamerkę środkową. Teraz wam pokażę, jak się fajnie jako kierowca robi.
Tak, ogólnie zapraszamy na stronę www.mradamo15
Czczopel. <laughs>
myślnik mod, coś tam .pl.
Myślnik moc czczopel.
Jak zwykle będzie link w opisie. Zapraszamy, gdyż stronka powoli się rozwija. Zachęcamy was, żebyście dawali mody. Można zdobyć za to rangę moderatora.
Bo gdyż teraz w ten piątek wieczorem otworzę nabór na właśnie na tą rangę.
Będzie... Tak, ogólnie tak, w VIP-ie zaczną się pojawiać mody.
Więc
Wyjdzie tam na pewno.
w VIP-ie mody, przepraszam, że ci przerwę, ale w VIP-ie mody będą tylko unikalne, takie, gdzie się nigdzie więcej nie dostanie.
Tak, tak.
Jak na razie jest tam tylko dwie, gdzie się nigdzie nie znajdzie. Może będzie kolejne, ale jeszcze nie wiem jakie.
Tak.
Chcielibyśmy wam wrzucić właśnie pełną wersję Farming Simulator, żebyście mogli pobrać.
Ale nie wiem, czy to zrobię, ponieważ coś słyszałem, że za to Giants podobno trochę ściga, ale...
No ściga, ale dlatego chciałem tym to w VIP-ie dać, ale czy się to uda, to nie wiem.
Tak, no to będziemy myśleć z tym.
Przez tego Giantsa to też nie chcę ryzykować, żebym potem nie siedział w pierdle, ale to wszystko jest możliwe.
No wiadomo. I ogólnie chciałem powiedzieć, że wyjdzie w tym tygodniu jeszcze, jak się uda, modpack Mafia Solec z Let's Playa, tam gdzie grał Olek z Brączkiem, tak.
Mafia Solec Team. Mafia Solec Team, tak w sensie.
To tam Let's Play taki był i tam właśnie dużo ludzi prosiło o modpack.
Tego modpacka oczywiście nie ma, to były mody powybierane, szukaliśmy bardzo długo.
Nigdzie.
Ale z racji, że stronka Adama została otwarta, no to pomyśleliśmy, że możemy po prostu wrzucę go, wydamy wam, żebyście mieli, cieszyli się. Będzie to bardzo unikatowy modpack z takich maszyn zwanych dokładnie, tylko to będzie do LS-a 11, wiadomo, bo to
Do LS-a 11. Może po jakiejś, jeżeli będę chciał, to może je przerobię wszystkie.
do 13 razie.
Tak na szybko to mogę je przerobić do LS-a 13, ale to nie wiem.
Tylko no ale musimy.
No.
Dobra, ja już ten mam pełny zbiornik, muszę wysypać. Podjedziesz mi, Adam?
Myślę, że sekundę dojadę ten pokos.
Weź mi tu podjedź.
I już ci biorę. Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Bolek na pewno jest szczęśliwy, że może rozpowszechnić swój modpack.
Dokładnie. To może podczas jazdy wysypiemy, co? Czy boisz się?
Boję się, ja się ciebie boję.
Dobra, dobra.
Nie, bo to jest
Nie, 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 wiem, wiem. <laughs>
jednak bardzo nieładne, więc
Mam ciacho. Chcesz gryza?
woli ścisłości. Shelter, właśnie, zapomnieliśmy powiedzieć, włączę kamerę inną.
Tak.
Tam jest Deutz-Fahr, nasz Deutz-Fahr, a tu piękny Schilter, bardzo mi się podoba. Jeżeli komuś się podoba ten ciągnik Schilter, to daję subskrypcję plus łapkę pod moim kanałem. <laughs> Dziękuję.
Oczywiście u Mikiego. A, dobra. Jak możecie zauważyć, jest fajna animacja składania buraków, wysypywania, o tak powiem.
O, widzicie, pokażę wam z daleka. Widać?
Fajnie to moim zdaniem wygląda.
A tu Mikiego twarz i jego niebieskie oczęta. O, spadłem. Mnie zepchnął.
Nie pchnąłem się.
Łeb mnie prawie by mnie potrącił, to za męd społeczny. Ale włączył, słyszycie, jak on to włączył?
Idę tutaj. Nie. Muszę tutaj bieg trochę zmienić, bo kapkę za duży.
To ty się kapaj dalej.
Nie. Powiem wam, że pierwszy raz kopię tym oto pojazdem. Nie kopałem jeszcze takim.
Nie kopałeś się takim jeszcze?
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Adam powiedział, że nie będziemy kupować tego samojezdnego Grima, gdyż po prostu nie stać go na to.
A przyznam szczerze, że naprawdę tak mi się podobają te oryginalne mody w LS 13, że na razie trochę wyszło tych modów do LS 13, ale nie mam chęci pobierać.
Tak. Wyszło, ale powiem ci szczerze, że nie ma takich ciekawych.
Nie mam chęci pobierać.
Ja też nie mam.
Pobrałem wczoraj 30 boćka, ale przyznam szczerze, to skalowanie 1 na 1 nie jest zbytnio ciekawe, gdyż naprawdę te mody są bardzo małe.
No.
Bardzo małe i takie trochę dziwne jak dla mnie. Ta 30 jest taka skurczona, że jeżeli stoję na zewnątrz traktoru, to głowę sięga wyżej niż kierownica, jakby to powiedzieć. No to trochę dziwnie jak dla mnie, no ale
No, no.
jak dla mnie.
Tak.
Na razie czekamy, może wyjdzie jakaś fajna mapa polska z małymi mapami.
Ja to czekam, tak, dokładnie.
Wiesz, jaka mapa wyjdzie, Adaś.
Ja nie wiem, jaka mapa wyjdzie.
Tak, oczywiście wyjdzie Bolusiowo V3.
O, jaka radość. I
No, ale będzie raczej do ogólnego downloadu.
oczywiście jako pierwsza, jako
Nie będzie właśnie do ogólnego, będzie tylko w VIP-ie.
<laughs>
będzie pierwsza dostępna na mojej stronie.
Ja się o to postaram.
Ale ja się nie postaram. Znaczy nie, no zobaczymy, jak pójdą prace.
Ale będzie jako pierwsza.
Mam już wszystko naszykowane, tylko zacząć.
On będzie zaczynał, a wiecie, że Bolek wolno zaczyna.
Ale pechowo trafiłem, bo cały tydzień siedziałem w domu, a jutro muszę do szkoły.
Widzicie Państwo, on jest pechowy człowiek, że jak my go potrzebujemy, go zawsze nie ma.
Ja ogólnie wam powiem, że ta mapa będzie tylko w VIP-ie, więc nie będzie go jej w ogólnym w ogóle.
A ja wam powiem, że...
No, wypią ma pistolet.
No.
Ja wam powiem, że ta mapa będzie jako pierwsza dostępna na stronie www.mradamo15-mod ls.krzyża.pl
Adaś, chcesz u mnie VIPa?
I nigdzie więcej.
Adaś, 10 zł u mnie VIP kosztuje, to wiesz.
A wiesz, kto ci będzie kupował pipka, więc wiesz.
Żeby mieć moją mapę, musisz kupić VIPa.
<laughs>
<laughs>
A jak wyniesiesz do VIP-a, stracisz, Adam.
I 10 zł pójdzie.
Och, wy wipowskie świnie.
Ojej, Adam.
<laughs>
Ja z nimi nie rozmawiam. Zapraszam ogólnie do mojej stronki. Rozwijajcie się. I rozwijajcie.
Tak.
<laughs>
Pójdźcie.
<laughs> Ej, napiszcie w komentarzach.
Możecie znaleźć tam ciekawe tematyki.
O! Jeżeli ktoś jest za tym, że moja strona jest lepsza od strony Bolka, daje subskrypcję i łapkę w górę. <laughs>
<laughs> A uważaj, bo stracisz suby.
<laughs> Ej, Adaś, chyba popełniłeś błąd teraz.
Nie, ale szczerze, niż ta nowa stronka to jest lepsza Adama.
Widzicie, już jest jedna subskrypcja, jedna łapka w górę.
Szczerze, Bolek, ale naprawdę, niż tamta nowa stronka twoja to Adama jest lepsza.
Czekaj, mafia.
<laughs> Dziękuję, dziękuję za...
Ja nie na Adasia stronie. Jak on ma?
A nie powiem ci, bo jest
Władek!
Jak?
www Wladek Wladek Mafia
Władek!
Adam i babcia.
Solec.
Adam Brzęczyszczykiewicz.
To jak ma Adam i babcia, czy jak ma stronę?
Babcia Jana.
www.mradamo15-moc.trzo.pl.
Shop.pl?
<laughs> 3 3 O.
Iszczo.
Jeszcze raz, www.mradamo15.co.pl.
Iszczo.pl.
Nie, ty, bez ty. Bez ty, samo 3 O. 3 O.
Iszczo. Przez i, przez iszczo.
O, co? Mena.
Cop, no.
Czop.
Chop?
Czop.
No to jak?
Co?
Czop.pl.
Co?
Ja 3 napiszę.
Wejdź na kanał Adama i będziesz miał w opisie.
Adres jest wolny.
Teraz jest wolny.
<laughs> Piszę.
Dobra, ej.
Adaś, co to dać numer domu?
Bo ty nie umiesz wpisywać.
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie...
A Miki ci zły adres podaje, tak woli ścisłości.
Wiem.
Bo...
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich ludzi jak Mafia Solec, żebyśmy na przykład my sobie gramy z Adamem, a po prostu z nami ktoś tylko rozmawia na Skype'ie.
O, nie widziałem tego.
Napiszcie, czy takie coś wam się będzie podobało. Jeżeli tak, no to oczywiście dostosujemy się i walno w film.
Film.
Raz będzie nim kaskader, raz będzie nim Mafia Sole.
A. Czemu ten film jest hejtowany?
Kogo?
No twój. Bawiłeś się, Miki?
Nie.
Zhejtowałeś mi filmik. Jak mogłeś? 3, 4.
<laughs>
Moja farma wieprzków wraca po przerwie.
Sorry. Sorry. Dobra, zrób pauzę.
Oczywiście powitanie w stylu Bolka.
Moja farma wieprzków wróciła z powrotem. Ja jadę już na podwórko z ogławiaczem. Na razie tyle buraków. Za chwilę kończymy let's playa.
Tak, tu planujemy dokopać to pole i na razie kończymy.
Dobra, jeszcze 6 zeszytów mi zostało do przepisania.
On se pisze w kombajnie.
Tak, bo Bolek ten wapno jadł i teraz ma wysypkę.
Wapno.
Wczoraj mi
On to wapno takie, wiecie jakie wapno.
Takie jak te wód się rozsiewa.
Więc pomylił się chłopak i zamiast wziąć takie wapno w plastikowej puszeczce, to wziął w takiej
wiem, to
On poszedł na pole i przyszedł jadł pół tony.
plastikowym worku. <laughs>
woda w proszku. <laughs>
Więc chłopak był naprawdę uziemiony do reszty. Ale to jest szczegół, jak już mówiłem przed chwilą, za chwilę kończymy let's playa, żeby nie przedłużać.
Tak, bo chcemy więcej niż 20 minut, tak. 20 to jest maksymalnie już.
Wiem, że bardzo lubicie moje filmy, więc subskrybujcie i oceniajcie mój kanał. <laughs> A jeżeli ktoś lubi wieprzka jako Mafię Solec,
Za takie chrom chrom będzie sub. No nie?
daję lajka.
Ma być sub, rozumiecie? No.
No. I zobaczcie, co to mówi jakiś Bolek.
<laughs>
<laughs> Na razie.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Ale ja to krzywo kopię.
Miki.
Adam, podjeżdżaj szulerem. Czy jak to się tam mówi?
Shooter.
Szulterem.
Dobra.
Walerem.
No, podjeżdżaj, podjeżdżaj.
Więc my już podjeżdżamy. Miki sobie podjeżdża, a ja...
Już nagrywamy? A.
Ej.
A Miki już się bawi.
No, tak, ja już tak jest. Czekaj, ustawiaj się już, bo to na raz wezmę.
Ja to będę jechał ładnie.
Ale skręty ma nie. No chodź tutaj.
Spoko, loko koleżko.
Gdzie ty jest? A, ty tu z tyłu. Dasz radę w biegu?
Nie wiem.
W biegu to się posrać może. <laughs>
<laughs> No nie dałeś rady, będzie pała. Dobra, przejdę do końca, dojadę. No teraz jak koniec już jest, nie? Stój!
O, przesadziłem. <laughs> Sorry.
Ja pierdzie.
Ale mam chyba już pełną przyczepę. Zobacz, bo ja tam nie widzę.
Jaki bo. No już.
Pełna przyczepka, więc jedziemy.
No więc co, no to dowiedziesz chyba i będziemy kończyć powoli, bo...
No bo żeby nie przedłużać, bo to naprawdę daleka droga, więc...
Tak, bo to już...
Zima idzie, śnieg pada.
Właśnie.
No właśnie.
Śnieg pada, taka mgła, że nie widzę tej latarni, ale widzę babkę Adama i...
Zrobimy tutaj nawrót.
Idzie wiosna, babka jest zazdrosna.
A to oczywiście to chodzi o Kacpra babci.
Tak, dokładnie, ja się z tym zgodzę.
<laughs>
Ja tak samo, żeby nie że to ciągle o babci Adama.
O, Miki. Każdy wie, że tutaj jest wszystko o babci. Babci. <laughs> Babci.
Bo babci.
Nie wiedziałem, że Bolek ma babcię.
Ale...
<laughs>
Wiosna, lato, jesień, zima. Adam zawsze babcię tuli.
Wiem o tym, że ją tyle, bo i zimno.
Bo zimno.
Bo zimno jest, <laughs> dobra. Więc...
<laughs> Jak zimno, to ty zawsze tulisz. To ja wiem.
<laughs>
Szarpie jak się szynkę, dobra. Tak ogólnie mówiąc będziemy.
Ej, w ogóle to ci Lorenz napisał na Facebooku,
Co?
Wiem, widziałem.
że ktoś szarpał jak Reksio szynkę.
Wiem, widziałem. Nie musi się powtarzać. Dobra, my kończymy.
Jak dzika kuna w agresie.
Miki, pożegnaj się ładnie.
No jak...
Nie, ja do końca chcę dojechać.
O, dzisiaj w radiu była dzika kuna w Agreście.
No więc na dzisiaj koniec.
Pa, pa, pa.
Żegnamy się z wami.
Tak, wykopane już buraczki. To co chcieliśmy,
No.
I zapraszamy.
zrobiliśmy.
Więc zapraszam na kolejnego let's playa. Subujcie, oceniajcie i cieszcie się życiem.
Tak, już niedługo. A mnie nie widać.
Pa,
<laughs> A
Pa,
pa.
kuku.
pa.
A grr.